Witam Państwa serdecznie. Jak Państwo wiecie, jestem po wizytach w Berlinie, a także w Paryżu po spotkaniu z prezydentem Steinmeierem, kanclerzem Merzem i prezydentem Macronem. W sposób naturalny większość dyskusji ze wszystkimi trzema dzisiejszymi rozmówcami odnosiła się do kwestii bezpieczeństwa i Polski, i całej wschodniej flanki NATO. Omawialiśmy pomoc sojuszniczą. Dziękowałem także naszym partnerom i niemieckim, i francuskim w szybką reakcję i w reakcję, która pozwoliła mieć wrażenie po 10 września, że Sojusz Północnoatlantycki działa, funkcjonuje, więc odnosiliśmy się do tego, jak wygląda nasza współpraca w zakresach bezpieczeństwa całej wschodniej flanki NATO i Sojuszu Północnoatlantyckiego. To oczywiście jeden z bloków tematycznych, które były tematem naszego zainteresowania i naszych rozmów. W Niemczech rozmawiałem także i z panem prezydentem, i z panem kanclerzem na temat relacji handlowych, relacji gospodarczych między Polską i Niemcami, dzieląc się także swoją opinią na temat polityki Unii Europejskiej. Cieszę się, że w elitach niemieckich i także w ustach pana kanclerza polityka klimatyczna, która jest krytykowana w Polsce i przed którą jestem strażnikiem, jak Państwo wiecie, zyskuje także świadomość pana kanclerza, że nie wszystko w Europie Zachodniej, w samych Niemczech poszło w tym kierunku, w którym powinno. Rozmawialiśmy oczywiście o formacie europejskim, o formacie Sojuszu Północnoatlantyckiego, o wielu kwestiach odnoszących się do naszych wzajemnych relacji, ale dla mnie to było, jak Państwo wiecie, co już zapowiadałem przed wyjazdem do Berlina, także okazja do tego, aby powiedzieć o rozpoczęciu nowych dyskusji o kwestiach reparacji, które są bardzo ważne dla Polaków, dla Polek. Ja jestem, drodzy Państwo, głosem Polaków, a ta kwestia budzi zainteresowanie polskiego narodu. Jestem też zwolennikiem wypłacenia przez Niemcy Polsce reparacji. Sugerowałem, że moglibyśmy zmierzać w kierunku rozwiązania finansowania polskiego przemysłu zbrojeniowego, możliwości militarnych, co z jednej strony byłoby początkiem pewnego, z całą pewnością długiego procesu. To nie jest jeszcze gotowa recepta, ale to jest propozycja, że z jednej strony Niemcy mogłyby zacząć spłacać reparacje, budując siłę polskiego wojska, potencjału zbrojnego, a jednocześnie wzmacniając to, na czym nam wszystkim zależy, czyli wschodnią flankę NATO, która jest rejonem granicznym toczącej się obecnie wojny, szczególnie po 10 września. Jestem przekonany, że ta rozmowa i rozpoczęcie na nowo tematu reparacji dla Polski nie wpłynie na dobre relacje z Niemcami i po tych rozmowach mam, drodzy Państwo, takie przekonanie na nasze relacje handlowe, gospodarcze, na nasze relacje w formatach międzynarodowych. Natomiast jest to kwestia, która dla mnie jako dla polskiego prezydenta jest ważna, jest ważna dla Polaków. Powinniśmy tę dyskusję otworzyć i uznaję ją za otwartą po tych dwóch spotkaniach w Berlinie. Odnoszę też głębokie wrażenie, i to chcę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, drodzy Państwo, że jeśli w Polsce nastąpiłaby synergia poglądów politycznych i wszystkich środowisk politycznych na tę kwestię i jedność Polaków w wypełnianiu naszych zobowiązań wobec kwestii reparacji, to zakładam, że byłyby one możliwe w dialogu z Niemcami do osiągnięcia, więc o taką jedność do wszystkich środowisk politycznych, do wszystkich środowisk parlamentarnych apeluję. Po tych rozmowach mam głębokie przekonanie, że my Polacy powinniśmy mówić w tej kwestii jednym głosem. To jest nasze zobowiązanie. Mamy raport reparacyjny przygotowany, jedyny gotowy, przygotowany bardzo dobrze pod względem naukowym, akademickim, statystycznym, raport reparacyjny, który może być punktem odniesienia do tych dyskusji. Tego, czego potrzebujemy, jest jedność środowisk politycznych wokół tego tematu. Jeśli chodzi o Francję i spotkanie z panem prezydentem Macronem, szanowni państwo, dyskusja dotyczyła także oczywiście kwestii bezpieczeństwa. Podziękowałem panu prezydentowi za wysłanie trzech Rafali do Polski w szybkiej reakcji na to, co wydarzyło się 10 września. Tu jest wiele tematów i wiele kwestii, które łączą Polskę i Francję. Dyskutowaliśmy także oczywiście o Unii Europejskiej. We wszystkich tych formatach dyskusja dotyczyła także, ja dzieliłem się swoją perspektywą i swoim stanowiskiem w zakresie pewnych błędów Europy Zachodniej w polityce klimatycznej i w polityce migracyjnej, ale dyskusja z panem prezydentem dotyczyła naszych i planów w odniesieniu do upamiętnień wskazujących na wielowiekowe tradycje współpracy polsko-francuskiej z jednej strony, a więc pomnika księcia Józefa Poniatowskiego tutaj w Paryżu, kwestie handlowe, kwestie gospodarcze, przede wszystkim, drodzy Państwo, porozumienie z Nancy i to porozumienie, które będę za jakiś czas ratyfikował jako prezydent Polski, które zyskało wielkie poparcie w polskim parlamencie, jest punktem wyjścia do wielu naszych relacji z Francją w zakresie energetycznym, w zakresie ekonomicznym, finansowym i w zakresie bezpieczeństwa, więc to także było przedmiotem naszych dyskusji. No i rzecz, która dla mnie jest bardzo ważna, ale jest ważna także dla polskich rolników, a więc poruszaliśmy się także wokół tematu umowy Unii Europejskiej z państwami Mercosur. Francja, pan prezydent mają także wiele wątpliwości wobec tego porozumienia. Te głosy rolników z Francji docierają do pana prezydenta. To była najdłuższa część rozmowy odnosząca się do kwestii głęboko już merytorycznych, do kwestii dotykających także pakietu sankcji.
Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, że podpisanie umowy Unii Europejskiej z państwami Mercosur oznacza także wsparcie z jednej strony Federacji Rosyjskiej, z drugiej strony Białorusi w kwestii dostarczania do Ameryki Południowej nawozów. A więc jest to pewna niekonsekwencja krajów Unii Europejskiej w tym zakresie. Myślę, że to cały przebieg naszych dyskusji, kwestie handlowe, przede wszystkim kwestie bezpieczeństwa, kwestie gospodarcze, bilateralne relacje, kwestia reparacji w Niemczech, a także Mercosur we Francji. Myślę, że był to owocny dzień dialogu i rozmów z naszymi partnerami, Niemcami i Francuzami, na tematy, które nas łączą. Wiele jest takich tematów, które nas łączą i wobec których mamy ten sam kierunek myślenia, ale też tych, które nas dzielą, które będą przedmiotem naszych kolejnych spotkań i dyskusji, które po prostu musimy po partnersku w Unii Europejskiej i w Sojuszu Północnoatlantyckim rozwiązać. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Mamy czas na kilka krótkich pytań. Bardzo proszę o zwięzłe pytania, a później będę prosił pana prezydenta o odpowiedź.
Dzień dobry, Szymon Szereda, Telewizja w Polsce. Panie prezydencie, jest pan pierwszym przedstawicielem polskich władz, który z taką asertywnością i determinacją przywraca temat reparacji do stosunków bilateralnych pomiędzy Polską a Niemcami. Jednak po pańskiej rozmowie z prezydentem Steinmeierem pojawił się wpis jego rzecznik mówiący, iż prezydent Niemiec uważa tę sprawę za całkowicie zamkniętą i również, że nie ma prawnych podstaw dochodzenia przez Polskę zadośćuczynienia za krzywdy wyrządzone w czasie II wojny światowej. Jakie dalsze kroki zamierza pan podjąć w tym zakresie? No bo tutaj prawo jednoznacznie stoi po stronie Polski, zwłaszcza konwencja haska mówiąca o zwyczajach i prawach prowadzenia wojny lądowej, której Niemcy w czasie II wojny światowej wszystkie postanowienia naruszyli, nie został jednocześnie do dziś podpisany traktat pokojowy w tej sprawie, więc jest to istotne także w kwestii przyszłej współpracy w zakresie bezpieczeństwa pomiędzy Polską a Niemcami, no bo póki ta kwestia nie zostanie uregulowana, to jednak w dużej mierze tę materię ogranicza.
Dziękuję, panie redaktorze. Ja w istocie uznaję, że reparacje są oczywiście potrzebne Polsce, ale są także w interesie Niemiec i na stanowisko, oczywiście tu były między nami różnice między mną i prezydentem Steinmeierem, to jest rzecz oczywista, natomiast ja jestem przekonany i to też powiedziałem panu prezydentowi, że pod względem prawnym sprawa nie jest załatwiona. Jak państwo wiecie, w roku 53 Polska nie mogła zrzec się reparacji. Polska była sowiecką kolonią pod presją Moskwy z jednej strony, a z drugiej strony, co przytaczałem w tych dyskusjach, w Polsce w roku 2022 osiągnęliśmy pewien Konsensus polityczny wokół tej sprawy i decyzją Sejmu z roku 22 polski parlament uznał, że kwestia nie jest załatwiona. Kolejne kroki oczywiście będą. Ustaliliśmy, że powstanie zespół, do tego będziemy się zbliżać, który będzie na ten temat debatował i myślę, że jest to także w interesie państwa niemieckiego, aby to nie był jedyny temat w relacjach polsko-niemieckich, bo tych tematów jest oczywiście wiele, ale głos prezydenta Polski z chęcią rozwiązania tego problemu dla dobra czy dla naszego wspólnego bezpieczeństwa na całej flance wschodniej jest koniecznością z jednej strony polską, z drugiej strony niemiecką, a z trzeciej i czwartej strony powinnością całej Unii Europejskiej i Sojuszu Północnoatlantyckiego. Jest sprawa, którą nawet przytoczyłem to w dyskusjach, którą muszą zająć się mężowie stanu i znając dokonania pana prezydenta w kwestii budowania relacji polsko-niemieckich, teraz musimy wyjść z symboliki dyskusji o tym, co wydarzyło się w Polsce za sprawą niemieckiej i sowieckiej okupacji po roku 1939, a zacząć realizować kwestię reparacji, która jest dla nas ważna i wierzę, że będzie ważna także dla państwa niemieckiego. Otwarta jest kwestia reparacji na nowo i biorąc pod uwagę dzisiejsze rozmowy, jestem przekonany, że będziemy mogli nie tylko dyskutować, ale też wypracowywać rozwiązania z naszymi partnerami z Niemiec.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie.